Dzień dobry.
Ludzie jadą do Egiptu.
Tak mi się nie chce iść pobiegać, ale robię to sobie na przekór specjalnie, bo głowa mówi nie. Jednak tam w środku coś mówi, żeby, żeby iść. I idę. Idę doświadczać życia, bo to przecież najpiękniejsze, co można zrobić. Lecimy.
Dzisiaj pozwalam sobie pochillować. Bez żadnej presji, bez większego wysiłku. Tylko odhaczyć. Być prawdziwym wojownikiem. Bo prawdziwy wojownik to ten, który potrafi pokonać samego siebie. To dzisiaj od Jacka Walukiewicza, także takie mądrości pany. Ale to prawda. Jak pokonasz siebie, to już nic więcej ci nie staje na drodze.
Różnica między mną dzisiaj a mną dwadzieścia lat temu jest taka. dwadzieścia lat temu się bałem i nie robiłem. Dzisiaj się boję i robię. Nauczyłem się żyć ze strachem. Traktować go jak sprzymierzeńca. Być może pobyty u Indian e, pomogły mi. Tam się dowiedziałem, kim jest prawdziwy wojownik. Prawdziwy wojownik to jest człowiek, który zmierza się sam ze sobą. Oni mi powiedzieli tak: Jacek, jak pokonasz sam siebie, to już ci nikt nie stanie na drodze.
A dziś rano pokonałem już samego siebie. Także nie zostało nic więcej, tylko pokonywać dalej swoje ograniczenia, swoje słabości. I tak codziennie, każdego dnia. Tylko dziś. Tylko dziś, byczki. Nic więcej nie trzeba zrobić, tylko dziś. A jutro tylko dziś. Pojutrze tylko dziś. Jak to Rafał mówił. Satysfakcja jest niemiłosierna. Było dzisiaj tyle z rana wymówek ode mnie, żeby pójść tego nie zrobić. No nic wielkiego, bez przesady, poszedłem biegać. Co, co to za wyczyn, ale wszystko mi mówiło, żeby nie. Tyle myśli w głowie, żeby nie.
Tak mi się kompletnie nie chce, jest pogoda tragiczna. Pada. Czuję, że jest zimno.
Ale jednak tak. Nawet czas chyba będzie taki nawet lepszy, nie wiem. Mało istotny w sumie ten czas, ważne, że robota zrobiona. I tak jak wstałem rano i byłem gburowaty, to to poważnie. Wiem, że dzisiaj zrobię wiele więcej, nagrywając tego vloga. I wiem, że zrobię to wszystko, co, co miałem jeszcze wcześniej w głowie, plus te nawet bieganie, które sobie dodałem w tym momencie. I o to w tym wszystkim chodzi. Żeby każdego dnia jechać tam. Kawałek po kawałku, ciągle do przodu. Przewalczyć te swoje ograniczenia, te swoje słabości. A w tym czasem się trochę porozciągam i lecimy z dalszą częścią pracy. Ale najpierw śniadanko.
Tak skromnie. Smoothie, orzeszki, jajeczka dwa i tortilka.
A, nie potrzeba mi nic więcej, nic więcej niż do pracy ręce dwie. Nie, nie potrzeba mi nic więcej, małe szczęście, czego jeszcze mógłbym chcieć. Nie potrzeba mi nic więcej, nie, nie, nie jest źle. Ja nie potrzebuję nic więcej, jest jak jest, jest jak jest. A.
Wyszedłem sobie zarobić z dwie dyszki, także zawsze się przyda, nie? Dwie dyszki, a, a, a przyjemne z pożytecznym, nie dość, że sobie pojeżdżę, pośmigam na rowerku, to jeszcze zarobię kilka groszy. Także polecam serdecznie. Paweł Wołczyński.
Człowiek ma prawo się bać, bo tylko idiota się nie boi. Strach jest sprzymierzeńcem wojownika, ponieważ pozwala być uważnym i czujnym. I jeżeli nauczymy się z nim żyć, to tak naprawdę wszystko się w życiu zmienia. Czym jest odwaga? To cztery elementy. Pierwsze to zaufanie do siebie. To jest jeden z największych życiowych kapitałów. Proszę mi wierzyć. Ufać sobie. Dam radę. A jak nie, dam. A jak nie, dam. A jak się przewrócę, to się podniosę. A jak się nie podniosę, to sobie poleżę. Eee...
To tyle by było na dziś. Pozostała mi książka. Pozostało mi ogarnięcie się do spania i, i, i jutro zacząć od nowa. Nie nagrywałem dużo, nie żaliłem się dużo, nie pokazywałem dużo, ale to, to zawsze jakiś fragment, wycinek mojego życia. Tworzę to aktualnie dla siebie i tworzę to dla osób, które czują też potrzebę, że, że chcą coś więcej od siebie, a, a czasami są zbyt leniwi, tak samo jak ja bywam i, i po to to tworzę, po to, żeby przypominać każdego tygodnia, że warto ciężko pracować i miejmy nadzieję, że kiedyś nam to się zwróci. To poświęcenie, ta praca, te bycie skoncentrowane w dużej mierze na, na parciu w przód. Tyle ode mnie. Dzięki wielkie. Pozdrawiam Was serdecznie. Strzała.